W początku będzie koncert, niedługi, potem będzie o naszych duksztach, potem będzie nauczycielka ode mnie przeczyta list, bo ja tak nie za dużo mogę teraz rozmawiać.
Mhm. Dobra.
No i potem te cepeliny.
Dobrze, dobrze.
No. I prosimy bardzo.
Przybyli ulani pod okienko, przybyli ulani pod okienko, stukają, pukają, wpuść panienko, stukają, pukają, wpuść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to Polacy, otwieraj, nie bój się, to Polacy.
Dzisiaj znajdujecie się w szkole dziesięcioletniej, to znaczy podstawowej, dziesięcioletniej. U nas podstawowa to jest dziesięcioletnia. No niestety, no mamy około sześćdziesięciu uczni. Wykładamy, podstawowym językiem nauczania jest język polski, ale także uczniowie ma, mają i język litewski, i język angielski. Więc w szkole problem w tym, że niestety dzieci maleje. Cieszymy się bardzo z tego, że dzisiaj możemy Państwa witać polskim słowem, polską piosenką i cieszymy się, kiedy odwiedzacie nas.
Bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Uczniowie ukończają tutaj dziesięć klas, potem idą do szkoły w Majsegole albo w Awierzeniach, które są tutaj najbliższe, do szkoły średniej, niektórzy idą do zawodówki. No, do szkoły uczęszczają przeważnie Polacy, ale jest tak, że z rodzin są dzieci z rodzin mieszanych, Litwini i Na przykład ojciec jest Litwinem, matka Polka, czy jest Rosjaninem, więc zdarzają się także uczniowie z rodzin takich mieszanych.
Przyjechaliśmy z Krakowa, z Warszawy, z Gdyni, z Poznania. Tutaj mamy też ekipę, która realizuje tą naszą wyprawę z telewizji Trwam, z Torunia. Wszyscy tutaj, każdy wykonuje inny zawód, są też studenci. To, co nas łączy, to jesteśmy przedstawicielami środowisk kibicowskich w Polsce. My też jesteśmy kibicami. Też bardzo dziękujemy za, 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 za takie przyjęcie, bo wracając z Wileńszczyzny, człowiek wraca naładowany taką pozytywną energią i chce się tutaj wracać. Bardzo dziękuję. Pani dyrektor, jeszcze tylko wejdę <laughs> słowo, przepraszam.
Bardzo zima, zimno.
Tak.
Jest największa trudność, że mamy ciągle malejący kontyngent uczniów, którzy uczestniczą do, uczestniczą do naszej szkoły. I nie tylko do naszej, bo ponieważ e, szczególnie w rejonie szkół maleje także i maleje liczba młodzieży, bo dużo, bo dużo rodzin nawet ze wsi znajdują się dzisiaj w Anglii, w Irlandii, wyjeżdżają po prostu za zarobkiem, no i więc takim największym problemem jest właśnie to, że mamy malejąca liczba uczniów z każdym rokiem.
Nasze podręczniki są o wiele <laughs> bardziej ubogie niż na przykład polskie, dlatego tutaj mam na, na, też na swoim stole, no zresztą bardzo dawno już wydany ten podręcznik, powiedzmy sobie w dziewięćdziesiątym ósmym roku. I naprawdę jak na przykład e, otwieram ten podręcznik, a otwieram jakiś inny, no bo korzystam też z takich podręczników z Polski, też no, mieliśmy sponsorów, którzy nam tutaj po jednym egzemplarzu z różnych właśnie e, wydawnictw.
Ale przydałoby się więcej.
<laughs> Nawet ten jeden to jest szczytem marzeń i naprawdę bardzo to potrzebne. Ja mogę z tego korzystać, mogę brać jakieś ćwiczenia. No w przypadku mego przedmiotu oczywiście, bo może inny nauczyciel to tak miałby inaczej, ale w moim przypadku to właśnie to, że ja no, korzystam, mam tutaj różne ćwiczenia i sobie układam testy stąd. Oczywiście nie jest to wszystko tak samo jak, jak na przykład no, u was, ale dużo powtarza się utworów i są świetne właśnie te pytania, niektóre jakieś tam pomysły do tego.
Czy wiesz, jaki znak w czerwonym polu biały ptak? Wiem. Odpowiada Janek Mały. To znak Polski?
Jaki los nas czeka? No jesteśmy w takim no niezbyt dobrym położeniu, bo to zależy. Na razie mamy samorząd, gdzie mamy większość Polaków w samorządzie, którzy za wszelkie, no, za wszelką cenę starają się nie zamykać tych takich maleńkich szkół, no i nie, nie wysyłać tych dzieci gdzieś tam za morze, a zachować te, te takie niewielkie szkoły. No jak tam dalej uda się, trudno powiedzieć.
Zaprosimy tutaj nakładać i, i skwarkami takimi o... Na pewno wszyscy są tutaj. Na pewno wszyscy?
Chyba wszyscy przyszli. Jacek? Jacek?
Właśnie, jeszcze mi zabierzesz.
Teraz jest. Śmiało możesz tam zobaczyć. No. No.
Dzięki.
To już przeprowadzimy.
Jak niosły gabaryty, to mnie nie nagrywają, bo jak idę na pusto, to już mnie
O nas nie zapominacie, że, że tam my gdzieś na, na Kresach nie jesteśmy jedni. No, nasi uczniowie jeżdżą do, do Kosakowa, do gminy, tam współpracują, spędzają lato, e, lato właśnie nad morzem. No to, to też e, daje, no, daje bardzo, bardzo dużo, no, poznać e, tą daleką ojczyznę.
Czy pani
Do widzenia, do zobaczenia.
W tamtą stronę.
I, i, i cały czas asfaltem.
Dobrze, nie ma problemu.
Ja, ja mówiłam tak dla pana.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
A, e, Malin, Malin.
Malin? Już pobiegł do kościoła.
To dom, rodzinny dom, tu pysznie pachnie chleb. To dom, rodzinny dom, tu wszystko pachnie mną. To dom, rodzinny dom, tu pysznie pachnie chleb. To dom, rodzinny dom, tu wszystko pachnie mną.
W tej szkole to się uczyła tylko polska młodzież, czy też...
Teraz już tylko tak, ale kiedyś jeszcze, no to, to były trzy szkoły pod jednym dachem. To była polska, rosyjska, litewska szkoła.
A tutaj duża mniejszość rosyjska?
No tak, i tak, sporo i szkoła była rosyjska, tak, tylko pod jednym dachem te trzy piony tak zwane były. No ja na przykład też jestem absolwentką tej szkoły, tutaj chodziłam do, do szkoły jeszcze, no i tego, to tak, to wtedy były te trzy szkoły, była litewska, rosyjska i polska, z tym, że polska była naj, najliczniejsza. Nasi absolwenci studiują, po ukończeniu naszego gimnazjum studiują bardzo pomyślnie, praktycznie na wszystkich uczelniach wyższych, jak w kraju, czyli na Litwie, tak w Polsce, poza granicami, w całej Unii Europejskiej, a nawet na innych kontynentach, muszę powiedzieć. Młodzież właśnie opuszcza Litwę, szuka lepszego życia, to znaczy od razu studiów po prostu tańszych, bo u nas studia na Litwie dla takiego przeciętnego studenta są no, no, nie do zniesienia, nie na kieszeń takiego zwykłego obywatela, jeżeli można powiedzieć.
Quo vadis? Proszę. Już teraz takich nie ma u nas w Polsce.
No, nie ma, nie ma.
Egzamin z plastyki na przykład, bo to jest takie rzadkie, ale czasami uczniowie wybierają egzamin z plastyki i właśnie jednym z punktów egzaminu z plastyki jest no, namalowanie takiego obrazu wielkiego, coś takiego, więc nauczycielka od razu z nimi pracuje i oni szykują i tam są imiona dziewcząt, w którym roku składały. Dzień dobry. Pani Virginia od plastyki, ale to pani taka skromna.
No już trzeba przeduprzedzać, no na taką intencję, choć uczesanie zrobili.
to... No, no właśnie. I tutaj pani Virginia opowie też.
Uczeń dwunastej klasy składał egzamin, on wybrał taki temat bajki, że wchodzimy do klasy jak do bajki.
Tak.
Jak jest to wybierał akcenty z bajków różnych, układał swoją ta wizję.
Władze litewskie robią wszystko, rząd, Ministerstwo Oświaty Litwy robi wszystko, żeby właśnie Polakowi utrudnić i te kłody są rzucane pod, pod kolana, pod nogi naszym absolwentom, choćby dlatego, że ostatnio jest ujednolicony egzamin z języka litewskiego i kiedy młodzież po szkole litewskiej, kiedy ma bardziej, więcej w programie godzin języka programowo litewskiego i oni z naszymi uczniami po szkole ogólnokształcącej polskiej na przykład mają stawać w te same szranki, tak samo mają składać ten egzamin, kiedy, kiedy oni dużo rzeczy nie nadrobili, kiedy, kiedy dla nich Nie było takiej możliwości, nie mają takich, takich książek, nie mają takich podręczników do tego, więc program był inaczej ułożony. I takie z roku na rok ujednolicenie tego języka litewskiego państwowego to było wielkim ciosem dla naszej młodzieży, chociaż muszę powiedzieć, że nasza młodzież akurat gimnazjalna z Mojszegały dała z tym sobie bardzo świetnie radę i, i nasi uczniowie, no oczywiście z wielką obawą, z, z różnymi takimi szczegółami, ale składają język litewski jako państwowy pomyślnie. Jeżeli już jest ujednolicony egzamin z języka litewskiego, prawda, i tak dalej, wszystkie egzaminy państwowe są w języku litewskim składane, więc no taki, mogę powiedzieć, nie patriota, rodzic, prawda, który pójdzie na łatwiznę, no to on oczywiście zapisze swoje dziecko do szkoły państwowej, gdzie się gruntownie będzie uczyło w języku litewskim i potem, jak oni niektórzy mówią, łatwiej będzie w życiu na ten start. No ale większość nie uważa i właśnie Polacy, Polacy jednak przychodzą z podaniami do naszego gimnazjum i oddają swoje dzieci do naszej szkoły, do naszego gimnazjum. I to świadczy o tym, że nasi obywatele, nasza społeczność, nasi mieszkańcy tutaj Mejszagoły i pobliskich wsi, no, są nastawieni pozytywnie, ufają swojemu narodowi, szanują swój język i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. I nie przegrają na pewno. Młodzież, która tutaj trochę z kimś poobcuje, porozmawia, coś powie, zobaczy. Potem skorzysta na przykład z darów tego, co tutaj na przykład Państwo sprezentowaliście, Państwo przywieźliście, no to oczywiście to doceni i, no, i zastanowi się nad tym, może nie nad, nie nad materialną stroną medalu, jak to się mówi, tylko nad tą duchową, że skoro nasi rodacy dbają tutaj o nas, no to trzeba nie zawieść ich oczekiwań i trzeba bardziej się solidaryzować z nimi, więc zapraszam jak najbardziej, nie tylko do naszego gimnazjum, ale do, do każdej placówki oświatowej tutaj na Wileńszczyźnie, bo warto zobaczyć nasze problemy, warto zobaczyć nasze sukcesy, warto z nami porozmawiać i warto z nami poobcować.
Pytano, kiedy ksiądz wyjechał z Polski, to, to mówił, ja nigdy z Polski nie wyjeżdżałem. No, potem dodawał też, że to Polska odeszła, stąd y, jakby granice przesunęły się.
Nasze miasteczko było polskie, dzięki Polakom nasz kościół utrzymał się, bo wiemy, nawet nie mieliśmy mszy litewskiej, a ksiądz Józef był bardzo tolerancyjny, mówię, był bardzo krzywdzony przez znaczy Sowietów, nigdy nie mówił źle o tych o Rosjanach, mówił bolszewicy i sam pierwszy zrobił mszę świętą po litewsku tutaj w tym kościele. To znaczy, że różnie to bywa, ale naprawdę jesteśmy braćmi katolikami.
W jego no, takich konkretnych wypowiedziach to znajdujemy takie słowa, że należy rozróżniać między politykierami a prawdziwymi Litwinami. Od prawdziwych Litwinów nigdy nie doznałem żadnej przykrości, a wręcz przeciwnie, dużo dobrego.
Jako uczennica byłam, to byli, byliśmy, rodzice byli wywoływani do szkoły, na przykład uczyli, uczyliśmy się dobrze i tak dalej, ale były zarzuty, że y, rodzice nie umieją wychowywać dzieci, ponieważ wasze dzieci chodzą do kościoła. To był taki zarzut, nie wychowanie dzieci.
Jako studentka w koniec siedemdziesiątych lat i na początku osiemdziesiątych lat tutaj spotykaliśmy się na takich tajnych spotkaniach studenckich, dyskutowaliśmy na różne tematy, na tematy patriotyczne, religijne. Religii w szkole nie było i by, często bywało tak, że do późna zasiedzieliśmy się tutaj i, i kiedy i ksiądz a słynął z niezwykłego poczucia humoru i mówił, jak wychodźcie parami i jak ktoś was zapyta, co wy tu robili, to powiecie, że dawali na zapowiedzi.
Skąd wiedzieliśmy historię Polski na przykład? Przecież i wy mieliście wypaczoną tą historię i my oczywiście od rodziców mieliśmy. Bo źródłem historii znajomości ksiądz Pralat był dla nas. Zawsze mówił, ile Polska miała rozbiorów. No historycznie wiemy trzy, mówił, nie cztery. Ribbentrop-Mołotow i tak dalej, ten podział między to też był podział, prawda? A jeżeli policzyć, to może i więcej. Takie sprawy o Katyniu nam nie wolno było w ogóle mówić, wspominać, bo to było, był wprowadzony Chatyń, a my wiedzieliśmy o Katyniu od swoich rodziców, od księdza prelata. Dzięki takim ludziom trzymamy się i Pol- Mojszagole, jeszcze raz powtarzam, jest taką oazą polskości.
Nam też wtedy nie wolno było mówić ani wiedzieć o Katyniu.
Mamy polską szkołę imienia księdza prelata Józefa Płońskiego. Teraz zapraszam do muzeum.
Muzeum czynne jest od trzech lat. To jest domek, domek, w którym ksiądz pralat spędził ponad sześćdziesiąt lat swego życia. Był to domek jeszcze Dziewiętnastowieczny domek, a zamieszkał w nim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, kiedy przyjechał Sturgill do Mejszagoły. I zamieszkał w tym domku, to był domek dla służby, ponieważ plebania była odebrana kościołowi i, i tutaj właśnie spędził i jeszcze zaopiekował się wielu, wielu kaplanami wypędzonymi z różnych względów, z, z różnych miejsc i, i którzy tutaj też dożywali.
W tym pokoju zobaczymy te obrazy, zdjęcia, trochę może taki chaos, ale jak zawsze mówię, według wartości, którymi kierował się. Jak przychodziliśmy tacy czy tacy, tam jest święta rodzina. Zawsze wskazywał nam, z wielkim szacunkiem zawsze mówił mateczka, niewiasta. Zawsze pouczał dzieci, jak mają dziękować za to, jak rodzice ich wychowują. Druga wartość to oczywiście wiara. Męczennicy za wiarę. Miał, zawsze miał przy sobie błogosławionego Jerzego Popiełuszkę. Zawsze tutaj korespondował się z prymasem tysiąclecia, widzimy Stefan Wyszyński,
Najlepszy.
błogosławiony Matulewicz biskup. Trzecia wartość to oczywiście rodzina.
Cały czas uważamy siebie za Polaków, chociaż chcą, żebyśmy zasymilowali się z, z, z narodem litewskim. Próbują, żeby nie było tego określenia Polak, a żeby był po prostu jakiś spolszczony Litwin i, i tak dalej. No, natomiast my czujemy się Polakami i, i dzięki temu, że nie, nie to, że czujemy się, no my jesteśmy Polakami. Dlatego, że my urodziliśmy się tutaj jako Polacy, a nie jacyś tam. I, i od dziecka język polski, chociaż może nie literacki czujemy, ale to mamy za, zakodowane w sobie i, i, i dzięki temu, dzięki temu mamy też no, może siły sprzeciwić się tym wszystkim takim naciskom.
Jak na przykład to wygląda tutaj w tej szkole, czy tendencja malejąca jest zarówno dotycząca uczniów polskich i rosyjskich, czy ona dotyczy tylko polskich?
No na, na dzisiejszy dzień to polskich.
Czyli rosyjskich się utrzymuje na podobnym poziomie cały czas?
Nie, zwiększyło się. W ostatnich tak kilka lat zwiększyło się.
Ostatnie, przez jakoś w ostatnich latach. Taki raptowny taki wzrost nastąpił.
Klasy mają, mamy większe. Tutaj przeważnie są rodziny mieszane.
Rosyjsko-polskie, polsko-litewskie, rosyjsko-litewskie i wtedy, i wtedy trzeba decydować ojcu i matce, do której szkoły pójdzie. I tutaj jest naprawdę to tak boleśnie. Nie ma tak jak u was, po prostu jest ta szkoła i tyle, nie musicie nad tym zastanawiać się. Tu jest gorzej troszeczkę.
Stale czujemy pomoc z Polski. Mamy niemało zaproszeń na różnorodne obozy, na jakieś konferencje, na, na seminary do Polski. Niedawno na przykład my, nauczyciele, byliśmy w Gdańsku, Gdynia Sopot, Sopot, takie bardzo dobre mieliśmy spotkanie. Uczniowie też stale jadą, stale odwiedzają nas, jakieś przywożą prezenty. Przecież kiedy nasi uczniowie odwiedzają Polskę albo jadą tam na tydzień czy na dwa, mają wszystko płacone. I ta pomoc, czy nawet jakieś studia, na które dostają się nasi uczniowie, też Polska bardzo dużo pomaga.
Jesteśmy już od dwudziestu lat mamy polskie klasy, od dwudziestu pięciu lat raczej i ciągle współpracujemy z różnymi stowarzyszeniami, z instytucjami, ze szkołami na, w Polsce, w macierzy. Organizujemy różne projekty, jak dla nauczycieli, dla kadry pedagogicznej, tak i dla dzieci i pomagamy społeczności tutaj, miasteczka, całego rejonu, okolic naszych. To są metodyczne takie zajęcia. Byliśmy w Gdyni, mieliśmy wyjazdy do Wrocławia, byliśmy w Warszawie, w Augustowie, czyli w różnych miejscowościach. To byli kolonie dla dzieci nad morzem, co, co jest naprawdę bardzo dużą atrakcją dla naszych dzieci, bo nasze morze, czyli nasze y, miejscowości, gdzie możemy odpoczywać na Litwie, są za drogie dla rodziców, aby wywieźć te dzieciaki. I nie każdy widział morze, <laughs> no, powiedzmy. No i w danym wypadku to jest pomoc metodyczna w postaci książek, dydaktycznych pomocy. To jest praca z liderami młodzieżowymi, to są naprawdę bardzo ważne dla nas może takie wyniki, bo zbieramy tych dzieci, które mogliby tutaj działać na, w, na tych terenach, w Wileńszczyźnie, nie tylko wyjeżdżać poza granicę na studia, ale wracać i coś się zmienić, żeby zmienić tutaj na miejscu coś. Dzieci nie zwracają na to uwagi, zaczynają zdanie po, po polsku, po rosyjsku i skończają po litewsku, bo tak im słowa przychodzą i oni nie zastanawiają się nad tym, że tam trzeba coś, tylko na lekcjach może, może gdzieś jeszcze wyjeżdżają do Polski, czy tam, prawda, kształcą ten język i, i coś tam myślą o tym, a tak, tak jest szybciej. I coraz...
A chcą jeździć do Polski? Przepraszam bardzo.
Na pewno, że chcą.
Bardzo, bardzo, bardzo chętnie jadą i mamy jakieś wyjazdy.
<laughs> Na pewno, że chcą. Chcą wyjeżdżać wszędzie, nie powiedzmy jeszcze dalej też.
I lubią nawet na studia nie, i w tym roku planują, w ubiegłym mieliśmy, każdego roku do Polski jadą na studia.
A jaki kierunek jest najczęściej wybierany w Polsce, jakie miasta?
Różne. I stosunki międzynarodowe, na przykład chyba stosunki międzynarodowe, to takie najbardziej popularne.
A wracają
Popularne najbardziej.
Marketing coś.
czy, czy rzadko?
No, niektórzy zostają, niektórzy wracają.
No ale i zostają.
<laughs> Niektórzy rodziny zakładają, tam zostają.
Opinia o Polakach coraz lepsza jest, bo tutaj u nas powiedzmy, bo Są słowni przede wszystkim, są odpowiedzialni, mają dobre wykształcenie. Nie przeszkadza im to, że studia skończają w języku litewskim, natomiast zajmują stanowiska jak w samorządach, tak i w różnych instytucjach i naprawdę głośno jest o tych Polakach. No, zdarza się, że stają się takie różne nieporozumienia, ale jak to i wśród ludzi zawsze szukamy kompromisu. Bardzo dobrze posługują się, mają pracę. No, mówimy o tym, że siedzimy w Sejmie już tam, prawda? W, w Radzie tutaj naszej samorządu, wszędzie, wszędzie stanowiska obejmują Polacy. I to nie mówimy już ze względu na narodowość, mówimy na, ze względu na kwalifikacje po prostu. Czyli to, to, to nie jest tak, że na Litwie Polacy mają, mają źle, nie mają.
A w ogóle kim jesteście? Jak, jak zebraliście się tutaj?
Kibicami. Piłkarskimi. Kibice i po prostu łączą nas jakby zgody, tak, między tymi klubami i
Kibole.
Aha.
dlatego tak wspólna taka akcja. Bo dotychczas robiliśmy akcję poprzez stowarzyszenie, a w tym roku zdecydowaliśmy się na zrobienie takiej właśnie
Jasne.
Wspólnej.
wspólnej między klubami. Czuję oddech na plecach.
Mają państwo Gąsiewscy, czyli pani Ilona, Geniusz, Stowarzyszenie Obroniłem.
I teraz i rozwalenie kartonu. Nie, bo jak oni podniosą, to się im rozwali. Na ziemia
Tego nie było?
Dla nas to jest niesamowicie ważne i przyjemne wydarzenie, kiedy mamy gości z Polski, bowiem zawsze z łezką wokół czekamy na takie spotkanie. Słowo po jakieś polskie, takie prawdziwe, takie, którego może nie wszędzie u nas usłyszymy, poprawne. I to, że do nas zajeżdżają goście z Polski, do naszej szkoły polsko-rosyjskiej, która jest jedyna w rejonie, odwiedzają nas, jakieś przywożą prezenty, po prostu z dobrym słowem, z otwartym sercem i z otwartą do nas duszą, to naprawdę wielki krok. Jesteśmy bardzo za to wdzięczni.
I to akurat sześciolatki robili, bo to, to była pierwsza klasa, no, także ich pierwsza kartka w życiu tak naprawdę.
No super, no super.
No, bo to na zajęciach, no.
Bardzo ładne, bardzo ładne.
Także na pewno przykładali się do nich.
Jeden naród ponad granicami. Tutaj są herby klubów, które przyczyniły się do tej akcji.
Ci lampką, bracie? Czy dwieście?
Proszę bardzo.
Czyli dziękuję bardzo. Opinię zmieniamy o kibicach, prawda? I tak jak i wszędzie, jak i wszędzie są źli ludzie i są naprawdę, no, warte podziwu, warte podziwu, no bo...
Ja myślę. Dokładnie. No, staramy się zmienić opinię. Staramy się zmienić opinię. No i taki gadżet kibicowski jak szalik to na zimne dni będzie.
Dziękujemy bardzo. No to już bardzo proszę. To raczej tutaj jak młodzież byłaby, <laughs> a ja z tym tak jakoś dziwnie wyglądam. Bardzo bym się chciała, żeby ta szkoła tak samo wytrwała jak najdłużej, bo historia jest bardzo długa, bo, bo praktycznie Polaków jest tutaj dużo. Tylko oby te Polacy nie zapomnieli, kim są, prawda? I że ta, to, nie wiem, szkolnictwo w języku polskim nie przeszkadza, tylko pomaga człowieku, rozszerza horyzonty i po prostu daje większe możliwości. Do pracy, bardzo proszę, nauczyciele, mężczyźni. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim za pomoc.
Dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia.
Będzie mroźno, ale będzie fajnie.